Strbskie Pleso. Dolina Młynicka.
Myśli babci Bożence. Potem może nie być.
Śniegi w czerwcu. No w sumie oczywista rzecz, bo w Tatrach tak jest.
Boże, ja zrobię kroki.
Ten szczyt to jest Satan. Bardzo fajny. Wygląda jak mocarny orzeł. Ej, to jest góra mocarnego orła. Tam jest wysoka. To się nazywa ta ławka Bystra. Bystra Ławka. Tu jest najwyższy szczyt tej przełęczy jakby wybudowanej. I jest przejście na drugą stronie. I widać Krywań. Ale tam dalej jest najwyższy szczyt, znaczy nie jest wyższy, najwyższy szczyt na ujęciu tutaj. Krywań. A tam znajdują się Tatry Zachodnie. Tatry Niskie tam są. A tu są Tatry Wysokie. Niższe Wahlenbergowo Pleso tutaj. I teraz już schodzimy tutaj tą doliną, Doliną Furkotną. Dolomity. Tam jest boja, to znaczy, że można pływać.
UFO, chmura. I kolejne UFO. Cirrostratus.
Dolomit żółtej za 1–2 km prowadzi w prawo.
Wchodzimy na Rysy. O. To jest Popradzkie Pleso. I wypływa już tutaj woda z tego jeziora i płynie rzeką Poprad.
Pomidorki wyciągaj, bo się potem zgniotą i będą do jedzenia. Za rzeczy rozdają. Kto tu to rozdaje?
Tutaj czasami stoją i rozdają rzeczy, żeby wnosić, a potem do schroniska. I takich rzeczach się to wnosi. Piękny ptaszek, ale nie wiem, jak się nazywa. Ma czerwony brzuszek.
Małe dzieci taki Słowak przeprowadzał w sandałkach tam przez tą przełęcz, to się po prostu za głowę złapałam.
Na rysach chmury.
W sandałkach wtedy.
Płynie strumyczek. Piękny mech na skale.
Witajte, witajte. Welcome.
Udało się, jesteśmy pod chatą, pod rysami. Widać już szczyt wysokiej, piękne limonkowe porosty i malutkie mchy. Ładne kwiatuszki już prawie przy samym szczycie rys.
Krywałd.
Jezu.
Tu już jest najwyższy szczyt Polski. I jest obrazek. Mamy widok na Morskie Oko i czarny staw pod Rysami.
Czy ja to myślę?
Tam się schodzi w ogóle szlakiem polskim szlakiem do tego stawu. Jest o wiele bardziej niebezpieczny i stromszy. Ale my jesteśmy ze strony słowackiej. Tu widzimy też polskie chyba, no Polska tam jest. Jak nie, to nieważne. Tam jest lodowy szczyt i Łomnica. Tu jest najwyższy szczyt Tatr. Wszystkich. Gerlach. A tu jest wysoka, wyższa niż Rysy. O 50 metrów. A my jesteśmy na najwyższym szczycie szlakowanym w Tatrach. Przepotężny widok. Tam są jeszcze jakieś jeziorka. Tak wygląda polski najwyższy szczyt.
Przepraszam, mógłby mi pan zdjęcie zrobić? Nie. Może pan na 0,6 tam ustawić.
Piękne kwiatuszki. Prawie że na samym szczycie Rys. Słynna toaleta koło schroniska najwyżej położonego w Tatrach.